Dzień Przedsiębiorczości w tym roku już jest dwunasta edycja organizowana przez Fundację Młodzieżowej Przedsiębiorczości w, w Warszawie. My jako Zespół Szkół Samochodowych bierzemy w tym udział od samego początku, czyli dwunasty rok. W tym roku dość rekordowa liczba, bo aż trzystu uczniów samochodówki w osiemnastu włocławskich i, i okolicznych miejscowościach w różnych firmach bierze udział. Dzień Przedsiębiorczości polega na tym, że jednego dnia młodzież idzie do różnych firm na konkretne stanowiska pracy celem poznania zawodu. Ja zawsze powtarzam swoim uczniom, że gdyby chociaż jedna osoba z, te, z tego tytułu znalazła pracę, to już jest duży sukces.
Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie w Urzędzie Miasta Włocławek. Witam przede wszystkim naszych uczniów, którzy chcą poznać nie tylko strukturę naszego urzędu, ale też zapoznać się również i z zadaniami, które tutaj wykonujemy. Witam Państwa nauczycieli, panie profesor, tak, bo nie wiem, czy panowie również są. Także miło mi powitać Państwa. Ja ze swojej strony, drodzy Państwo, no chcę powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że interesujecie się pracą naszego urzędu. Mam nadzieję, że to pozwoli Wam również zobaczyć, jaki zakres obejmuje urząd, który de facto obsługuje naszą gminę, ale nie tylko gminę, bo również Włocławek jest miastem powiatowym. Także będziecie mogli zapoznać się również z poszczególnymi stanowiskami pracy i z tymi urzędnikami, którzy właśnie wykonują określone zadania. Ja oczywiście nie będę tutaj opowiadał Państwu w szczegółach, jak to wygląda, bo nie taki cel jest, moi drodzy, waszej wizyty. Chciałbym przede wszystkim, żebyście właśnie od tej strony praktycznej mogli zapoznać się, się z tym, za co odpowiadamy. Ja ze swojej strony bardzo się cieszę, że uczestniczycie właśnie w tym programie, bo to za chwilę właśnie Państwo będziecie przejmować stery również rozwiązywania określonych problemów. Pewnie niektórzy z Was będą też uczyć się, czy też później studiować kierunki, które później pozwolą na podjęcie pracy pewnie w jednostkach samorządu terytorialnego. Dlatego myślę, że to będzie taki też dla Was taka ciekawa lekcja, prawda, poglądowa, jak powinno to wyglądać i myślę też, że nie tylko wy wyciągniecie wnioski, ale być może też i pewne takie konkluzje przekażecie mi osobiście, czy też urzędnikom i to będzie też takim też elementem, że tak powiem, doskonalącym naszą pracę, bo jesteśmy właśnie bardzo zainteresowani taką informacją zwrotną, bo ja sobie tak to wyobrażam, że każdy urząd gminy, powiatu, czy też Urząd Marszałkowski jest urzędem, który ma służyć przede wszystkim mieszkańcom określonej, określonej społeczności. I to, że my tutaj jesteśmy, to jesteśmy po prostu do Państwa dyspozycji, mamy wykonywać określone zadania na rzecz właśnie społeczności, za którą też w dużej mierze też ponosimy odpowiedzialność. Także moi drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie. Życzę takich dobrych, dobrych doświadczeń, ciekawych doświadczeń i mam nadzieję, że ta dzisiejsza wizyta przyczyni się właśnie do waszego, waszego takiego szerszego oglądu i, i wiedzy, na czym polega praca akurat w tej administracji publicznej, szczególnej administracji publicznej, jakim jest właśnie jednostka samorządu terytorialnego w postaci, postaci gminy i urzędu, w którym dzisiaj jesteście. Także.